Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Polar Grit X Pro może się podobać zarówno zaawansowanym sportowcom, którzy stale podnoszą poprzeczkę, jak i miłośnikom aktywnego stylu życia, którzy tylko od czasu do czasu uprawiają sport. Zegarek może także imponować osobom poszukującym eleganckiego i dobrze prezentującego się na nadgarstku urządzenia premium. Przed nami obszerna recenzja. Będzie także okazja do zakupu tego urządzenia w niższej cenie. Zapnijcie pasy, startujemy. Myślę, że mogę zaryzykować stwierdzeniem, że koneserzy ładnych rzeczy będą zadowoleni z posiadania na nadgarstku zegarka Polar Grit X Pro. Patrząc na ten zegarek można się naprawdę zauroczyć i nie mówię tego pod wpływem pierwszego wrażenia, lecz po kilkutygodniowym testowaniu dwóch wersji, Polar Grit X Pro w wersji tytanowej oraz w kolorystyce Nordic Copper. Do obu egzemplarzy miałem dostęp przez ponad miesiąc, a to pozwoliło mi się dokładnie im przyjrzeć. Uważam, że rozmiar sprzętu trafi w gusta osób poszukujących większego zegarka. czterdziestosiedmiomilimetrowa koperta jest dość spora, co sprawia, że sprzęt zaznacza swoją obecność na nadgarstku. To mi się podoba, bo lubię większe urządzenia. Kolorystyka wersji zegarka Nordic Copper bardzo mi się podoba. Sprzęt przyciąga wzrok osób, które znajdują się w jego zasięgu. Przyciski perfekcyjnie uzupełniają design produktu, ponieważ mocno wystają, co dodaje drapieżności. Ponadto powierzchnia przycisków, która jest chropowata, przekłada się na wysoki komfort obsługi zegarka, zarówno podczas intensywnych treningów, ponieważ mokre palce nie ślizgają się na ich powierzchni, jak i w ciągu dnia, gdy przeglądamy informacje pogodowe, kalendarz treningów czy ustawienia urządzenia. Wersja tytanowa zegarka stawia na wykorzystanie zalet materiału, jakim jest tytan. Ten wytrzymały i lekki surowiec pozwala na redukcję masy urządzenia do siedemdziesięciu dwóch gramów. Właśnie tyle waży mój egzemplarz Polar Grit X Pro z paskiem z tworzywa sztucznego. Dla porównania siedemdziesiąt osiem gramów waży wersja wykonana ze stali nierdzewnej z identycznym sportowym paskiem. Polar pokusił się o zastosowanie laminowanego szkiełka szafirowego we wszystkich czterech aktualnie dostępnych wersjach kolorystycznych. Dodatkowo szkiełko zostało pokryte powłoką, na której nie widać śladów palców. Z punktu widzenia użytkownika zegarka muszę powiedzieć, że śladów palców faktycznie nie widać, ale tylko gdy patrzymy na wyświetlacz na wprost. Gdy zegarek ustawimy pod kątem, widoczne są wspomniane ślady palców i małe smugi. Powłoka chroniąca przed śladami działa więc z pewnym ograniczeniem, ale szkiełko szafirowe to realna korzyść. Po ponad miesiącu ostrych treningów nic nie wydarzyło się z moimi egzemplarzami, w dalszym ciągu wyglądają jak nowe.
Warto jednak zaznaczyć, że szafirowe szkiełko mocno odbija otoczenie. Powierzchnię wyświetlacza mógłbym porównać do lustra. Gdy biegniemy w lesie, na wyświetlaczu odbijają się drzewa. Gdy świeci słońce, trudniej jest dojrzeć to, co jest prezentowane w danej chwili na wyświetlaczu. Oznacza to, że należy zmieniać ułożenie ręki z zegarkiem, by odczytać na przykład tempo biegu, czas czy dystans. Inny kąt patrzenia na sprzęt umożliwia odczytanie danych treningowych prezentowanych na wyświetlaczu. Polar Grit X Pro ma premierowe funkcje nawigacji po wgranym śladzie G P S, które w teorii mają wspomóc sportowca, gdy trenuje on w nieznanym terenie. Przechodząc do zakładki trasy, widzimy wszystkie zapisane przygody. Podoba mi się, że jeszcze przed uruchomieniem zapisu możemy sprawdzić wizualizację wysokości oraz ślad całej trasy. W praktyce nawigacja po wgranym śladzie G P S bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że dopracowano wyświetlanie trasy w czasie rzeczywistym. Chodzi o widok bieżącego odcinka trasy, który mamy do pokonania. Zegarek szybko reaguje na wszelkie zmiany zarówno ułożenia ręki, gdy podnosimy sprzęt do góry, by spojrzeć, jak prezentuje się trasa, jak i w momencie poruszania się na trasie. Zawsze na czas widzimy, jak przebiegać będzie nasza droga. Łatwo także interpretować dystans do miejsca, w którym trzeba będzie zmienić kierunek. Wszystko to jest oczywiście na plus. Podobają mi się funkcje dostępne podczas nawigacji po śladzie G P S. Wystarczy wcisnąć środkowy przycisk, by sterować przybliżeniem lub oddaleniem mapy. W błyskawiczny sposób możemy więc zerknąć nie tylko na najbliższy odcinek, ale także na całą czekającą nas przygodę. Sterowanie przybliżaniem i oddalaniem mapy działa bezbłędnie. Profil trasy pozwala zapoznać się z informacjami o przewyższeniach, nachyleniu trasy, liczbie zejść i podejść. Widzimy także naszą pozycję, czyli ile trasy przebyliśmy, a ile jeszcze jest przed nami. Wizualizacja profilu trasy jest niebywale czytelna i zawiera wszystkie najważniejsze informacje, które pozwalają komfortowo i bezpiecznie przemieszczać się po wgranym śladzie G P S. Jeśli poruszamy się po wgranym śladzie G P S, zegarek stosuje alerty, byśmy nie zboczyli z określonej drogi. W trakcie biegu otrzymujemy dwa alerty, jeden na około trzydzieści metrów przed zmianą kierunku, drugi zaś na około dziesięć metrów przed tym miejscem. Każdy alert składa się z dźwięku i wibracji. Niestety jednak system alertów dotyczący zmian kierunku mógłby być mocniejszy. Dźwięk alarmu nie jest wystarczająco głośny, gdy poruszamy się przy ruchliwej ulicy. Wibracje nie są odczuwalne, gdy jesteśmy skupieni na podziwianiu krajobrazu lub rozmawiamy z innym biegaczem. W takich przypadkach łatwo przeoczyć alert. Co ciekawe, alerty z informacją o nawodnieniu i węglowodanach są takie, jakie być powinny. Są mocne i głośne, dzięki czemu są zauważalne. Polar, zamieńcie jedne alerty z drugimi, a nawigacja po wgranym śladzie G P S będzie jedną z najlepszych na rynku. W pisemnej recenzji zegarka Polar Grit X Pro znajduje się jeszcze szersze, jeszcze dokładniejsze omówienie wszystkich funkcji nawigacji. To, co teraz przedstawiłem, To jedynie wybrana część. Link do recenzji jest w opisie dzisiejszego filmu. Zapraszam. Użytkownicy Grit X Pro mają do dyspozycji dwie premierowe tarcze zegarka najeżone praktycznymi informacjami. Pierwsza z nich zawiera dane o wysokości za ostatnie sześć godzin. W tym miejscu możemy także dokonać kalibracji wysokości przez ręczne wprowadzenie bieżącej wysokości lub użycie danych z satelity. Dane o wysokości są aktualizowane na bieżąco i nie jest wymagane uruchamianie rejestracji aktywności. Drugą premierową tarczą zegarka jest widok zmierzchu i świtu. W tym miejscu mamy szybki dostęp do informacji o wschodzie i zachodzie słońca. W zegarku jest także dobrze znany zestaw danych pogodowych, więc z poziomu nadgarstka uda się nam zapoznać z aktualną prognozą pogody. Czy nadgarstkowy pomiar tętna w zegarku Polar Grit X Pro jest dokładny? Czy sprzęt za spore pieniądze oferuje dostęp do rzetelnych informacji o tętnie? W moich testach dokładności optycznego pomiaru tętna nie ma przypadku. Nie ma także miejsca na wątpliwości. Od lat wykorzystuję autorskie interaktywne wykresy danych, które umożliwiają bardzo wnikliwą analizę danych. O tym, czy Polar Grit X Pro gwarantuje dostęp do rzetelnych danych o tętnie, można się przekonać na specjalnie przygotowanej stronie z wykresami tętna. Na wspomnianej stronie omawiam dokładnie kilka testowych sesji. Przedstawiam spostrzeżenia, wskazuję mocne i słabsze strony optycznego pomiaru tętna. W wideo wspomnę tylko, że Polar Grit X Pro to czułe urządzenie, szczególnie na miejsce zapięcia lub zbyt lekkie ściągnięcie zegarka paskiem. Pomiar tętna utrzymuje dokładność, nic negatywnego się z nim nie dzieje, ale należy dołożyć większych starań w trakcie zapinania zegarka. Podkreślę, jest to czułe urządzenie, czulsze niż na przykład Polar Vantage V dwa czy Vantage M dwa. Jaka jest dokładność danych G P S? Czy pomiar dystansu i ślad G P S są dobrej jakości? Patrząc na wszystkie moje treningi i dane, jakie udało mi się zgromadzić, muszę stwierdzić, że ten fragment recenzji będzie krótki. Nie odnotowałem żadnych dziwnych teleportacji w miejsca, w których mnie nie było. Nie odnotowałem żadnych gorszych momentów w trakcie swoich treningów. Wszystkie ślady G P S naniesione na mapy wyglądają bardzo dobrze. Zmiany kierunku, biegi na otwartych i zalesionych obszarach, sesje w miejskiej dżungli, na płycie stadionu, gdzie wykonywałem biegowy test wydolnościowy, wszystko jest dobrze oznaczone. W zasadzie nie mam tutaj nic więcej do dodania. Polar Grit X Pro ma funkcję powiadomień z telefonu. Oznacza to, że gdy sparujemy nasze urządzenie z telefonem, bezpośrednio na nadgarstek będziemy otrzymywać powiadomienia z różnych aplikacji czy informacje o nowych wiadomościach S M S. Należy pamiętać, że tego typu alerty nie są dostępne podczas sesji treningowych. Polar automatycznie je wyłącza i nie ma możliwości innego ich ustawienia. Powiadomienia z telefonu działają tylko, gdy nie trenujemy.
Muszę powiedzieć, że wszelkie powiadomienia i łączność telefonu z zegarkiem są super. Wszystko działa tak jak należy. Z moim telefonem Grit X Pro współpracuje bezproblemowo. Moje jedyne ale dotyczy tego, że z zegarka nie możemy odpisywać na wiadomości S M S. Należy korzystać z telefonu, gdy chcemy wysłać nawet krótką odpowiedź. W pełni naładowany akumulator bez włączonych opcji oszczędzania energii zapewnia działanie urządzenia do czterdziestu godzin w trybie treningu z włączonym G P S i pomiarem tętna z nadgarstka lub do siedmiu dni w trybie zegarka z włączonym całodobowym pomiarem tętna z nadgarstka. Zegarek ma jeszcze opcję oszczędzania energii, które pozwalają na takie zarządzanie akumulatorem, by znacząco wydłużyć czas jego działania. Wyłączając lub zmieniając częstotliwość zapisu poszczególnych funkcji, możemy sprawić, że zegarek będzie działał nawet do stu godzin treningowych. Biegowy test wydolnościowy oraz kolarski test wydolnościowy są autorskimi funkcjami marki Polar. Pierwszy z nich został zaprojektowany specjalnie dla biegaczy, którzy chcą śledzić własne postępy i poznać indywidualne strefy treningowe, strefy tętna, prędkości i mocy. Na podstawie wyniku biegowego testu wydolnościowego określane są maksymalna moc tlenowa, maksymalna prędkość tlenowa oraz próg tlenowy. Na podstawie wyniku tętna maksymalnego aktualizowane są strefy tętna, które są niebywale ważne w treningu biegacza. Testy wydolności pozwalają więc monitorować postępy w bieganiu i kolarstwie, personalizować strefy treningowe i poznać moc progową. Kolejną funkcją, która w pewnym stopniu może pomóc zarówno monitorować postępy, jak i wskazać, czy trenujemy dużo, zbyt mało lub dokładnie tyle, ile trzeba, jest Training Load Pro. Funkcję omawiałem już wielokrotnie, tym razem podkreślę jej główne możliwości. Training Load Pro określa, jak dany trening obciąża organizm i pomaga zrozumieć, jak to obciążenie wpływa na naszą aktualną formę. Funkcja pozwala uzyskać dostęp do informacji takich jak obciążenie cardio, obciążenie mięśni i odczuwalne obciążenie treningowe. Należy pamiętać, że każdy trening wywołuje określone procesy w naszym ciele. Inaczej mówiąc, każdy trening prowadzi do pewnych zmian w organizmie. W ujęciu treningowym tych procesów możemy rozwijać formę, stać w miejscu, przeciążać organizm lub trenować zbyt lekko, co prowadzi do regresu formy. Skala punktowa widoczna w Training Load Pro wskazuje, na jakim etapie jesteśmy. Przejdę teraz do zestawu funkcji, który umownie możemy zaliczyć do monitorowania stanu regeneracji. Polar Grit X Pro ma dostęp do Recovery Pro, monitorowania snu i testu regeneracji nóg. Recovery Pro to rozwiązanie do monitorowania regeneracji, które dostarcza informacji zwrotnych na temat bieżącej regeneracji układu krążenia oraz długoterminowej równowagi między treningiem a regeneracją.
Funkcja uwzględnia nie tylko czynniki związane z treningiem, ale również słaby sen i stres. Integralną częścią Recovery Pro jest test ortostatyczny, który informuje o tym, czy układ sercowo-naczyniowy został zregenerowany, czy nie. Zegarek ma funkcję monitorującą sen i określającą jego jakość. Odpowiednia ilość dobrej jakości snu jest niezbędna dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Korzystając z zegarka Polar Grit X Pro mogę stwierdzić, że monitorowanie snu działa rzetelnie. Na moim przykładzie wszelkie przerwy podczas snu są poprawnie oznaczone. Momenty zaśnięcia i przebudzenia także są prawidłowo wykryte. Uważam także, że informacja zwrotna po przespanej nocy pokrywa się z moimi własnymi spostrzeżeniami. Kolejną ciekawą funkcją jest test regeneracji nóg. Test ten umożliwia sprawdzenie, czy mięśnie nóg odzyskały siłę po treningu i jak rozwija się ich siła eksplozywna. Jest to prosty i szybki sposób sprawdzenia stopnia przygotowania naszych mięśni do treningu szybkościowego lub siłowego. Podsumowując kilka ostatnich zdań, monitorowanie postępów treningowych i stanu regeneracji jest kluczowe, gdy chcemy unikać kontuzji i trenować zgodnie z planem, regularnie podnosząc poprzeczkę. Im częściej trenujemy, im częściej podejmujemy się wymagających aktywności, tym większą uwagę powinniśmy zwrócić na regenerację. Im szybciej i lepiej odpoczniemy, tym częściej możemy ćwiczyć. Polar Grit X Pro zarówno podczas treningu, jak i regeneracji może wesprzeć osobę ambitną w dążeniu do celu. Również tym razem mogę zakomunikować, że w opisie filmu jest specjalny kod rabatowy, który uprawnia tylko naszych widzów do zakupu zegarka Polar Grit X Pro ze znacznym upustem. Wszystkie chętne osoby zapraszam do opisu filmu, gdzie znajduje się dokładna instrukcja, jak skorzystać z kodu. Na pewno macie wiele pytań dotyczących recenzowanego produktu. Napiszcie proszę do mnie komentarz pod filmem, ja najczęściej odpowiadam w ciągu godziny. A jeśli ten materiał pomógł Wam lub po prostu się spodobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a będziemy w kontakcie, będziecie otrzymywać informacje o moich nowych recenzjach, które zawsze są super. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.